Dzisiaj trochę luźna forma, to zna- nie znaczy, że będzie łatwiej, wręcz będzie trudniej, bo przygotowaliśmy sobie nawzajem no, trudniejsze i łatwiejsze pytania dotyczące naszego życia, ale to między innymi po to, żeby pokazać Wam, no, że jesteśmy tacy jak Wy, popełniamy błędy i naprawiamy te błędy.
Tak, naprawiamy.
Też.
Staramy się naprawiać, aczkolwiek nie ma ideałów, nie lubimy ideałów. I mamy tutaj takie przygotowane pytania. Nie, on, nie są one łatwe. Pierwsze pytanie jest takie, właściwie ono dowodzi, że niby bracia bliźniacy, a jednak nie do końca tacy sami. Wręcz ja mam teorię, że, że jesteśmy całkowicie różni.
To prawda, wielu przecież naszych znajomych, e, takich naszych osobnych znajomych, no, twierdzi dokładnie, że jesteśmy całkowicie inni, a ci, którzy nas jeszcze tak dobrze nie znają, mogą się czasami pomylić i faktycznie myśleć, że jesteśmy tacy sami. No to pierwsze pytanie jest pytaniem takim ogólnym, myślę, o nałogi. No, czy ty, Mateuszu, w życiu miałeś jakieś nałogi?
Pew- pewnie, że tak.
Przyznaj się. Hmm.
Mam dalej nałogi, tylko że tak, miałem inne, a mam inne. I moim największym nałogiem były pączki. Za czasów studiów nie wyobrażałem sobie usiąść, wtedy czytałem gazety, no, monitorowałem prasę, bo myślałem, że jest to źródło wiarygodnej wiedzy i że to tam są napisane fakty, których właściwie nie da się podważyć, no bo jakaś ważna gazeta napisała coś, no to siedziałem, czytałem, piłem kawę i jadłem pączki. I pamiętam, że do tego stopnia byłem uzależniony od tych pączków, że kupując gazetę i jak nie było pączków, to traciłem przyjemność czytania tej gazety. Właściwie to nie było sensu, to było połączenie. Pączek, kawa, yy, gazeta.
Ja pamiętam te, te pączki, często ci te, te pączki podbierałem, ale nie czułem się znowu uzależniony od pączków. Ja znowu miałem, no przyznam się tutaj, zresztą nieraz już to mówiłem głośno, jestem dumny z tego, że rzuciłem ten nałóg, ale przyznam się, od piątego roku o, o, studiów, o dziwo, no ja paliłem papierosy.
Studiów.
Zacząłem to całkiem niewinnie, no tak jak wszyscy, z, myślę, że z każdym nałogiem, najpierw dawka niska, e, malutka, taka bezpieczna, ktoś by pomyślał, ale jednak pamiętajcie, nikotyna jest jednym z najsilniejszych substancji psychoaktywnych, ale że dawka jest i forma jest taka, a nie inna, no nie powoduje śmierci i tak szybkiego uzależnienia jak inne twarde narkotyki. Prawda jest taka, że trzeba uważać i piąty rok, o dziwo, pamiętam jak dzisiaj chodziliśmy w większej grupie na, do czytelni na ulicy Parkowej we Wrocławiu. Kto był, to może napisać komentarz, jakie tam piękne czasy. No i tam kawka i fajeczka na początku czyjaś, no i dałem się w którymś momencie, nawet nie wiem kiedy, wciągnąć. No i po latach zmiany stylu życia udało mi się to rzucić, o tym będziemy pewnie mówić później.
No ja pamiętam, ty się namiętnie lubiłeś uczyć w czytelni, to teraz już wiem dlaczego, bo tam były papierosy, pewnie różne inne dziwne narkotyki, tak?
No bo kawa była.
No nie, nie dziwne, no, no nie było innych, nie wiem, ja nie kojarzę przynajmniej.
Yy, ale yy, no właśnie i teraz yy, to przejdźmy, jak udało nam się rzucić, no skoro coś się pojawiło. I znaczy ja uważam, że tak, nie pamiętam, żeby to był problem.
Mhm.
Yy, bo od momentu, kiedy, znaczy po pierwsze to, to było dużo błądzenia. Do, zdecydowanie, mimo że ktoś by powiedział, słuchajcie, lekarze, no wykształceni, uczą was przecież mądrych rzeczy na tych studiach, no to przecież ym, wiedzieliście wszystko, yy, ale no, ja pamiętam, że wręcz mój mózg yy, był przekonany, że ja nie robię sobie nic złego tymi pączkami, tymi słodyczami, które jadłem. Pamiętam, jak jechałem na dyżur, zawsze kupowałem sobie, to już pomijając te pączki, to zawsze jeszcze wchodził taki pitny jogurt yy, wypełniony po brzegi cukrem, yy, do tego bułka i pamiętam takie z batony banty.
Mhm. Tak.
Generalnie syfu tyle, co, co mój organizm przyjął w tamtym czasie, to aż łapie się za głowę i, yy, i to jest, to jest niesamowite, jak działają mechanizmy ludzkie. Po pierwsze, w mojej głowie nie było świadomości. No to głupota.
Mhm.
To była, to, to była, to był brak wiedzy.
Mhm.
Czyli cała informacja dookoła, która, której ja nie posiadałem, yy, to mówiła jasno, no nie jest to szkodliwe, okej, można sobie jeść yy, i nie, zba- nie zważać na konsekwencje. No ale momentem przełomowym, yy, kiedy, yy, kiedy zacząłem uświadamiać sobie pewne rzeczy, no to przede wszystkim było zdobycie wiedzy, tak?
Mhm.
No wiedza, którą się zdobyło, którą ja zdobyłem, sprawiła, że y, oczy zaczęły się szeroko otwierać i zaraz, cholera jasna, coś tu nie gra, kiedy ja w ciągu dnia jem tak bezwartościowe rzeczy i im więcej wiedzy posiadałem, tym więcej strachu w moim organizmie się pojawiało i tym szybciej, bo jakby mnie strach.
Mhm.
Świadomość i strach przekonała do tego, żeby tego nie robić, no bo i zmiana perspektywy. Kiedy zmieniasz perspektywę swojego życia nie na miesiąc, co będzie za miesiąc, tylko jak będziesz wyglądać za trzydzieści lat, albo jak twoje zdrowie będzie wyglądać za trzydzieści lat, zmienia, u mnie zmieniło totalnie podejście do życia.
Mhm.
Wywaliliśmy słodycze z domu, zmieniliśmy swój styl życia. Jeszcze wtedy nie, nie robiliśmy tego, co robimy teraz, więc to był taki styl życia na razie bez cukru.
Ja myślę, że d- dokładnie głównym, y, głównym y, taką podstawą radzenia sobie ze wszystkimi nałogami, dosłownie wszystkimi, jest przede wszystkim mm, zmiana sposobu jedzenia, chociażby wyrzucenie słodyczy z domu. Bo ja pamiętam, że mm, jednym z najważniejszych etapów u mnie rzucania nałogu tytoniowego było też jakby mm, zaczęcie od rzucenia tego uzależnienia od słodyczy.
Mhm.
No przecież słodycze lały się dookoła wszędzie, zwłaszcza na dyżurach, które są potężnym stresem, a jak, jak wiesz, stres nakręca kortyzol, kortyzol zwiększa ryzyko zjedzenia czegoś wysokowęglowodanowego i w którymś momencie ten uzależniony organizm powoduje, że on bez tego słodycza gdzieś tam blisko źle się czuje, niekomfortowo i musi mieć ten słodycz. No u mnie po rzuceniu nałogu słodyczowego, no później było już teoretycznie z górki, bo wszystko inne zaczęło się układać, umysł zaczął inaczej myśleć i w którymś momencie postanowiłem, no bo to też wiadomo, z, z spaleniem jest tak, że zwykle pierwsza, a może nawet druga próba nie działa, po którymś razie, ale też zaczęło się od wiedzy. Ja zdobywałem wiedzę, jak działa ten, ten nałóg, jakie są nieprawidłowe przekazy, które są, idą za tym nałogiem, chociażby przecież cała propaganda tych lat trzydziestych, czterdziestych i później, później, które promowały papierosy jako przecież zdrowy wręcz lek. No, niektórzy lekarze zalecali dawać dzieciom papierosy na różnego rodzaju dolegliwości i te, ta cała propaganda, te, te ci kowboje, którzy są bardzo męscy i palą papierosy, ten ranny żołnierz w filmie wojennym, który prosi o papierosa, ten osta- więzień, który prosi o ostatniego papierosa, to wszystko jest propaganda, która powoduje, że ten, że ten nałóg jest nie tylko nałogiem takim fizycznym, tylko nałogiem wręcz psychologicznym, bo w którymś momencie mówisz tak, no to to jak to? To, to będę tak gorszy niż ci z reklamy, będzie mnie może bolało, jakby umysł zaczyna płatać figle i trzeba się po prostu na to przygotować. Ja sobie to wszystko przerobiłem, wszystko sobie rozpisałem, wyznaczyłem sobie konkretny dzień, ty nawet byłeś świadkiem tego mojego ostatniego papierosa i, i poszło fajnie, plus miałem później jakieś tam mechanizmy obronne w miejscach, w których mm, lubiłem palić. No, skomplikowany też może bardziej proces już po, żeby przygotować się na, na to, co może cię spotkać w głowie, ale da się to zrobić.
No ale jeszcze ważne, no bo yy, często spotykam się z taką opinią, że no dobra, przecież tak lubiłeś pączki, to co nagle ci się odechciało i właśnie to jest niesamowite, że potem wprowadzając styl życia szesnaście na osiem, czyli post przerywany szesnaście na osiem, twój organizm po pierwsze, w wyniku spożywania wysokowęglowodanowego, a ewidentnie byłem na takim etapie, mimo że byłem w, e, ogólnie szczupły, to brzuch, yy, brzuch wystawał poza, mm, poza rejony ciała, więc to byłem, ja byłem takim typowym tofi, yy, czyli szczupły na zewnątrz, a otyły w środku. I kiedy wprowadziłem styl życia szesnaście na osiem, to mm, sami wiecie zresztą, uczucie głodu i pożądania po prostu zmniejsza się, dlatego że hormony odpowiedzialne za to uczucie y, regulują się i teraz Ja wiem, że jeden pączek krzywdy mi nie zrobi i nic by się nie stało, gdybym raz na jakiś czas zjadł sobie pączka, tylko teraz moje myślenie jest takie. Po pierwsze, nie czuję y, takiego pożądania, jak czułem. Po drugie, mając tą świadomość, co robi cukier w twoim mózgu, w twoim organizmie, no to sobie odpowiadasz na pytanie. No dobra, pewnie, że nie jesteś, nie, nie masz związanych rąk i zjedz sobie tego pączka jak chcesz, ale pytanie, po co to chcesz zrobić i co to dostarczy do twojego organizmu, a jeżeli już to zjesz, to przecież wiesz, co ten cukier robi z twoimi komórkami.
I to myślę, że dokładnie można streścić w takim zdaniu, że samo rzucanie nałogu, jakikolwiek by nie był, to jest proces, który prowadzi do zmiany życia. Nie da się po prostu powiedzieć w głowie, że od dzisiaj nie i to jest challenge. Oczywiście niektórym pojedynczym osobom się to udaje, ale jeżeli za tym nie pójdzie autoanaliza, właśnie ta edukacja, e, później ta, ta wiedza na przykład, że ja, ja ten pie, pierwsze dni rzucania nałogu to byłem na trzydniowej pierwszej w życiu głodówce.
No właśnie. Tak.
Wiedziałem do, dobrze, wcze, wcześniej wszedłem w styl życia keto. Wiedziałem dobrze, że ciała ketonowe zmniejszają uczucie głodu nie tylko na słodycze, ale także głodu nikotynowego i świadomie wszedłem w to trzydniową głodówką i w trudnych okresach, kiedy gdzieś tam myślało się o, tych, o, o tym papierosku, by było ich niewiele, no to po prostu mój organizm podpowiadał, dobra, no to jest ten moment, kiedy znowu trzeba wyindukować więcej ciał ketonowych, zrobić przerwę w jedzeniu, dwa trzy dni i to mi zwykle pomagało.
Mhm. I skoro już mówimy, bo myślę, że dzisiaj skupimy się na właśnie tym nałogu papierosowym i słodyczowym, bo to chyba to są najczęstsze nałogi, to ja też dostrzegam wśród pacjentów, że znaczy ja tak przynajmniej mam i ja taki jestem.
Na nałogach, dokładnie.
Ja nie owijam w bawełnę, jeżeli ktoś do mnie przyjdzie, to przede wszystkim daję wiedzę. Albo jeżeli mam czas w gabinecie, niestety dużo tego czasu nie ma, ale na szczęście jest kanał YouTube, na którym właśnie jesteśmy i po to on jest, żeby odesłać Was na ten kanał i tam zdobywacie wiedzę.
Tak jest.
Potem ta druga wizyta już jest dla nas łatwiejsza i pacjent najczęściej ma pytania, macie pytania i teraz to jest niesamowite.
Mhm.
To, czego się dowiesz i zdobędziesz wiedzę, nie da się odwiedzieć, nie da się odwidzieć. I teraz tu się zaczyna fajna sprawa, bo to nie jest twoja wina, że wsuwasz Coca-Colę, yy, też tam byliśmy, yy, pijesz różnego rodzaju chemikalia, bo dookoła świat jest tak skonstruowany, żeby może niekoniecznie, żeby one były uważane za zdrowe, ale na pewno nie przedstawia się ich w świetle takim, że powodują raka, cukrzycę i, i uzależnienie i gdy dalej tak będziesz postępować, to życzę powodzenia, udar, zawał i no życie do kitu.
Mhm. I uzależnienie przede wszystkim.
I teraz to jest niesamowite, bo Ja widzę w oczach pacjentów, widzę w waszych oczach, że wy zdobyliście wiedzę.
Mhm.
I teraz mnie nie przekonuje głaskanie po głowie, tylko ja uważam, zwłaszcza u mężczyzn to działa, tutaj trzeba powiedzieć, jakie są fakty. No a fakty nie są takie, że generalnie twoje życie będzie usłane wanilią i będzie dookoła roztaczać się dywan zielonej trawy i właściwie będziesz biegł tylko po tej trawie i życie będzie piękne.
Mhm.
Nie.
I będą dobre dni.
Będą dobre dni. Nie, tutaj jeżeli tego nie zmienisz, to fakty są takie, że będziesz wrakiem człowieka i prawdopodobnie będziesz albo z, po zawale serca, albo z niedowładem jednostronnym po udarze, jak dobrze pójdzie. A jak źle pójdzie, to po prostu będziesz trup w wieku pięćdziesięciu pięciu lat.
Prawda jest y, też taka, że mm, niestety nie da się y, napić z tego źródełka, jeżeli się nawet podprowadzi tego konika, no po prostu się nie da. Wiedza jest tym podprowadzeniem do wodopoju, ale każdy, każda osoba ma swój indywidualny czas w życiu, tym albo następnym kolejnych, jeżeli wierzycie w, w takie rzeczy, do rozpoczęcia zmian. Niektórzy niestety pod wpływem wiedzy i inspiracji nie, nie zmieniają się nigdy i to też nie, nie, nie jest wasza wina, po prostu wasz umysł jest owładnięty w, w potężnej wiedzy nawykami, doświadczeniem, no, nałogiem. To jest trudne, bardzo często bez psychoterapii sobie z tym nie radzicie, zwłaszcza w wieku siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Niektóre osoby uważają w ogóle, niestety, to, to słuchajcie, nieprawda, wymazujemy to zdanie z mózgu, że w wieku siedemdziesięciu lat albo sześćdziesięciu pięciu już tak naprawdę pozostało wam nałożenie na, na, na sobie prześcieradła i podczołganie się na cmentarz. Nie, to nieprawda. W wieku siedemdziesięciu lat można zacząć pięknie żyć i to mogą być najpiękniejsze lata w waszym życiu, bez nałogów, z pełną odpowiedzialnością, z niesamowitą wdzięcznością za życie i ze zmianami, o których nawet się nie marzylibyście wcześniej. Nigdy nie jest późno na zmiany, nigdy nie jest późno na walkę z nałogą i na rozwój i wychodzenie ze strefy komfortu.
Pięknie powiedziane.
I chyba byśmy na tym skończyli ten odcinek, życząc Wam determinacji i siły na zmiany w każdym etapie Waszego życia, począwszy od świadomego tego lata no, dorosłości po aż starość.
Tak, i przede wszystkim słuchajcie, perspektywa.
Tak.
Jak zmienisz perspektywę swojego życia, zmienia się wszystko. Yy, tak jak też dzisiaj rozmowa z pacjentem sześć-siedmioletnim z cukrzycą typu dwa i pamiętam widok jego oczu, jak, jak powiedziałem, że jak, nie, niech pan zmieni perspektywę swojego życia. Nie myśli o następnej imprezie za tydzień, tylko pomyśli, jak będzie pan wyglądał za dziesięć lat w tym gabinecie i gwarantuję panu, jeżeli nie przestanie pan tego robić, tego jeść, bo ma pan już wiedzę, to to życie będzie naprawdę smutne, a można było coś zrobić dziesięć lat wcześniej. I to mnie przekonuje i mam nadzieję, że też przekonało Was, także życzymy pięknego życia i świadomości przede wszystkim w tym świecie poplątanym i no tych fake newsów, nie? No trzeba to powiedzieć, no ty, ty, tych prawdy, półprawdy i...
Tak, wyłączamy telewizor. I tej na G.